Hej, opowiem wam o zachowaniach, które mnie bardzo wkurzają. Są to zachowania, które nic zupełnie nie wnoszą do życia, powodują tylko negatywne emocje i często przebywając z osobami, które przejawiają dane zachowanie, po prostu nie chce się przebywać. I takim pierwszym zachowaniem jest chyba nasze narodowe zachowanie, to jest narzekanie. Polacy uwielbiają strasznie narzekać na wszystko, że jest zła pogoda i albo że jest dobra pogoda, za mocno świeci słońce i niektóre osoby, gdy się z nimi widzisz, to cały czas narzekają i są to zazwyczaj rzeczy, na które nie mają one wpływu. Czyli właśnie zła pogoda, e, korki na mieście, kierowcy go wkurzają, albo coś wydarzyło się gdzieś w innym kraju, na co, co zupełnie nie ma wpływu i tylko e, przez ten, e, przez tą godzinę czy dwie, gdy widzę się z tą osobą, to ta cały czas narzeka i nic fajnego nie mówi. Kolejnym takim zachowaniem jest czepianie się. I to można zauważyć głównie w internecie. No na przykład ktoś się przejęzyczył i jakoś taką bardzo prostą głupotę zrobił, że zamiast się powiedział się na przykład. No to już jest, o, ale ty tutaj się przejęzyczyłeś, albo jakieś, mówi o jakimś wydarzeniu i pomylił się o jeden dzień, albo nawet o godzinę w danym wydarzeniu. I to nie mówię o takich bardzo istotnych wydarzeniach, jak na przykład Dzień Niepodległości, gdzie jest to bardzo mega wtopa, tylko o jakimś mało znaczącym, gdzie nie jest istotna sama data, ale samo wydarzenie. I ktoś pomylił się na przykład o jeden dzień, albo widać, że to jest po prostu zwykłe przejęzyczenie, to od razu jest lawina komentarzy, że Boże, ale to nie tego dnia, to nie o tej godzinie, tylko to zupełnie kiedy indziej się wydarzyło. Jakby to miało zupełnie jakiś wpływ. Zamiast skupić się na tym, co ta osoba mówi o tym właśnie wydarzeniu, to e, ludzie skupiają się na tym, żeby się tylko przyczepić. I wielu moich znajomych mówi mi, że mają tak często w pracy, że mają szefów, którzy cały czas się ich czepiają, że przychodzą do pracy i no, ta osoba pracuje ok, ale o, ale tu na biurku masz brudno, mógłbyś posprzątać, a w ogóle coś tam źle zrobiłeś. Nigdy ich nie pochwalą, tylko bez przerwy się czepiają o takie naprawdę nieistotne rzeczy, o jakieś pierdoły. Zamiast skupić się na rzeczach ważnych, to cały czas czepiają się. Strasznie mnie to wkurza i to jest jedna z takich najbardziej wkurzających cech, gdy, cech, gdy ktoś mnie się też czepia o jakieś takie naprawdę nie, nieistotne rzeczy. Yy, na przykład mam tak, że specjalnie na końcu w prankach, kiedyś jak się żegnałem, to mówiłem piąteczka, a przebijałem żółwika. I od razu w komentarzach, ty no ale to jest e, żółwik, a nie piąteczka, ty mówisz piąteczka. E, tak właśnie specjalnie na przekór tak mówiłem, żeby chciałem mówić na Żółwika piąteczkę. No od razu już komentarze, że ojejku, ojejku, czego on mówi na żółwika piąteczkę. No takie przykładów może być mnóstwo, no chodzi mi głównie o to, że ludzie zamiast skupić się na tej ważnej treści, którą ktoś chce im przekazać, to skupiają się na takich strasznych pierdołach. Następna rzecz to jest spóźnianie się. Może znacie takie osoby, z którymi trzeba się umawiać godzinę albo dwie godziny wcześniej, żeby przyszła na czas. Ja znam takie osoby, gdy umawiam się z nimi na dwunastą, albo chcę, żeby ta osoba się pojawiła o dwunastej, to muszę jej powiedzieć, że umówimy się o jedenastej albo o dziesiątej. I nie mówię tutaj o takiej sytuacji, gdzie ktoś wyszedł wcześniej na to spotkanie i coś wypadło, na przykład jest jakiś wypadek albo jakaś losowa sytuacja, tylko o takich notorycznych spóźnianiach się i bycie cały czas takim powolnym, w ogóle nieszanowaniu twojego czasu, bo to jest właśnie nieszanowanie twojego czasu. Kolejna rzecz, która mnie bardzo wkurza, to jest lenistwo i powolność. To są właśnie te osoby, które wiecznie trzeba na nie czekać, bo długo się zbierają, albo to jeszcze pójdą gdzieś tam, muszą jeszcze zadzwonić, napisać, są strasznie powolne w, swoich, w swoim działaniu i są leniwe. Nie chce im się nic robić, narzekają na swoje życie i nic z tym nie robią. Mam taką koleżankę, która kiedyś narzekała, że była gruba i jej to strasznie przeszkadza. No i ja jej powiedziałem, skoro ci tak to przeszkadza, że jesteś gruba, to dlaczego z tym nie zrobisz? Pójdź na siłownię, zacznij się odpowiednio odżywiać. A ta na to powiedziała, no zrobiłabym to, ale to trzeba ćwiczyć, mi się nie chce. No to albo przestań yy, mówić, że jest ci niewygodnie z tym, albo coś z tym zrób. No i to jest, się łączy tak trochę z tym pierwszym punktem, z narzekaniem, z byciem leniwym, narzekanie na pewne sytuacje, ale w ogóle nic nie robienie w tym kierunku, aby to zmienić. Kolejna rzecz to jest użalanie się nad sobą. Znam takie osoby, które ciągle narzekają, jakie to są złe, dlaczego w życiu im nie wyszło. I nie mówię tutaj o tym, jeżeli ktoś ma depresję, bo to jest zupełnie inne zachowanie. Zamiast powiedzieć ci, okej, słuchaj, mam taki problem, że to mi dolega, albo mam z tym problem, z tym problem i nie wiem, co z tym zrobić, może byś mi mógł doradzić, w jaki sposób mogę e, przestać to robić, polepszyć swoją sytuację, to tylko narzekają. I ty coś im mówisz, on e, chcesz jakoś wprowadzić pozytywną atmosferę, to jeszcze powiedzą, no ale tobie to fajnie, u mnie jest tak beznadziejnie, bo znowu dostałem jedynkę z polskiego, bo jestem za gruby. Kolejne takie zachowanie to jest dwulicowość. Ktoś udaje twojego dobrego znajomego, a za plecami obrabia ci dupę i mówi do tej osoby, jaki to ty jesteś taki, nie taki, chociaż przed chwilą udawała albo udawał ten ktoś twojego dobrego kumpla. Musisz od razu pozbyć się takich osób. Absolutnie z takimi osobami się nie zadawaj, bo ty kiedyś powierzysz takiej osobie coś w tajemnicy, a ta osoba rozpowie to wszystkim o twoim problemie, co może wyjść tylko na szkodę dla ciebie. Kolejna rzecz, która mnie strasznie irytuje, to jest bycie zadufanym w sobie, uważanie, że jest się lepszym od innych. Dla mnie to jest coś no, nie do wyobrażenia, żeby traktować innych ludzi z góry. I już nawet nie chodzi o to, czy komuś się udało w życiu, bo każdy zaczyna z jakiegoś etapu i może w tym momencie prowadzić jakąś może nie, nie bardzo prestiżową funkcję, ale za jakiś czas stać się prezesem wielkiej korporacji albo osiągnąć wielki sukces. I co myślę, ja jestem świetnym przykładem, bo kiedyś mną wszyscy pomiatali, a teraz e, te same właśnie osoby nagle się odzywa i coś, coś chce ode mnie. Nie powinno się traktować innych ludzi z góry i uważać się za lepszym, bo co, bo coś tobie w życiu się tylko udało osiągnąć, to wszyscy inni zupełnie nic nie znaczą. No to mnie strasznie wkurza, dla mnie wszyscy ludzie są tak sami i nieważne, czy to jest e, jakiś robotnik, czy prezes, czy osoba sprzątająca, czy bezrobotny, to dla mnie osoby wszystkie są na równym poziomie. Jedynie co dla mnie ważne jest w takich przypadku takich osób, to jakie wartości sobą mają, jaki mają charakter, a nie to, co robią. Natomiast to jest strasznie wkurzające i gdy ktoś uważa się za bycie lepszym od innych, wywyższanie się nad innymi tylko dlatego, bo no z jakiegoś powodu, bo na przykład mają więcej pieniędzy chociażby. No i tu przechodzę do następnego punktu, jakim jest e, szpanowanie. To mnie strasznie też irytuje, gdy ktoś cały czas się chwali, że ma dużo kasy, e, jeździ super bryką. Inny ma element, którym ciągle szpanuje, ale nie szpanuje w pozytywny sposób, tylko właśnie to się łączy trochę z poprzednim punktem, że zobaczcie, ja mam dużo pieniędzy i uważa to za najwyższą wartość. To, że ktoś ma na przykład dużo pieniędzy, dobry zegarek, <laughs> dobry telefon, to jest element, dzięki któremu inni powinni dążyć do tej osoby. Tak jakby nie był ważny y, charakter tej osoby, tylko to, że na przykład ma dużo pieniędzy. No mnie to strasznie irytuje. Następną rzeczą, która mnie irytuje, chociaż to powinno irytować te osoby, których dotyczy ta uwaga, to jest niedbanie o własne zdrowie. I nie wiem, skąd się to bierze, czy to się bierze z lenistwa, czy to z innych powodów. To jest to, gdy codziennie ktoś przesiaduje w maku, je bardzo niezdrowe rzeczy, ktoś cały czas je słodycze, żywi się w fast foodach, w ogóle nie uprawia żadnego sportu, tylko widzę, jak dana osoba po prostu niszczy swoje zdrowie i mam wrażenie, że jeszcze chwila i ta osoba się posypie i nie potrafi przejść kilkuset metrów bez usiądnięcia sobie gdzieś, bo już jest zmęczona. Strasznie mnie to irytuje, gdy właśnie widzę te osoby. I nie wiem, czy to się bierze stąd, że ta osoba nie ma potrzeby, aby o siebie zadbać, nie wie o tym, że jeżeli będzie dbała o własne zdrowie, będzie odżywiała się dobrze, uprawia jakiś sport, to to wpłynie pozytywnie nie tylko na jej zdrowie, na sylwetkę, ale także na psychicz- psychikę, bo będzie się ta osoba lepiej czuła. Dzięki temu, że się będzie lepiej czuła, to nie będzie chodziła cały czas wkurzona, nie będzie wkurzała innych. Dlaczego tak robią? Nie wiem, może wy macie jakiś pomysł, to napiszcie w komentarzach. No i ostatnią rzeczą, która mnie irytuje, to jest bycie za wszelką cenę w centrum uwagi. To są takie osoby, które zawsze muszą być duszą towarzystwa i próbują być tą duszą e, towarzystwa, pokazywań, po, próbują pokazać, jakie są fajne, kosztem innych. Czyli y, cały czas naśmiewają się ze słabszych osób, znajdują sobie właśnie kozła ofiarnego i cały czas naśmiewając się z danej osoby, ją krzywdzą i że ta osoba też ma uczucia. I to nie jest y, takie droczenie się z daną osobą, tylko cały czas właśnie y, naśmiewanie się z danej osoby, by być tylko w centrum uwagi. A jeżeli ty będziesz próbował przejąć pałeczkę i być y, tą duszą towarzystwa w centrum uwagi, to zaraz dostanie się tobie, żeby tylko ta osoba była w centrum uwagi. No więc przedstawiłem wam kilka zachowań, które mnie bardzo wkurzają i te zachowania uważam są bardzo toksyczne, należy sobie z nimi poradzić, jeżeli zachowali, zauważyliście u siebie je. To napiszcie w komentarzach, co was wkurza, jakie zachowania u ludzi was wkurzają i o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. Do zobaczenia niebawem. Cześć!